INSTALACJA I KONFIGURACJA PROGRAMU HOGART e -Ewidencik. Po uruchomieniu programu instalacyjnego aplikacji e na ekranie pojawi się okno standardowego instalatora Windows. Po zapoznaniu się z komunikatami przechodzimy do następnego etapu naciskając przycisk Dalej. W następnym etapie określamy folder, w którym ma być zainstalowany program. Domyślnym miejscem instalacji jest podfolder, Hogarth e Ewidencik w folderze Hogard na dysku C. Naciskając przycisk Przeglądaj, możemy wskazać inną lokalizację. Jeżeli nie ma istotnego powodu, aby to ustawienie zmieniać, aplikacja powinna zostać zainstalowana w folderze domyślnym. Dokumentacja i szkolenia będą odnosiły się do ustawień zaproponowanych przez instalator. Po wybraniu lokalizacji naciskamy przycisk Dalej. W kolejnym etapie wybieramy, czy chcemy, żeby instalator utworzył skróty do uruchamiania programu na pulpicie. Wybieramy takie ustawienie, jakie preferujemy i naciskamy przycisk Dalej. Na końcu wyświetla się ekran z podsumowaniem naszych wyborów. Jeżeli je akceptujemy, naciskamy przycisk Instaluj. Jeżeli nie, to przyciskiem Wstecz możemy powrócić do poprzednich ekranów w celu modyfikacji wcześniejszych ustawień. Po naciśnięciu przycisku Instaluj rozpocznie się proces instalacji. Po jego zakończeniu pojawi się komunikat: "Zakończono instalację aplikacji Hogard ewidencik". Okno instalatora zamykamy, naciskając przycisk "Zakończ". Po uruchomieniu programu Hogard ewidencik pojawi się okno z zapytaniem o login i hasło. W polu login pozostawiamy admin. Natomiast hasło znajduje się w pliku instrukcji instalacji dostarczonej z programem. Przy pierwszym uruchomieniu programu Hogart Evidencik uruchomi się prosty, dwuetapowy kreator podstawowej konfiguracji. Na górze okna mamy wyróżnione dwa etapy konfiguracji. Poniżej na dolnej belce znajdują się przyciski nawigacyjne, pozwalające na swobodne przemieszczenie się pomiędzy kolejnymi oknami konfiguracji. Przycisk Zapisz, który dostępny jest w ostatnim etapie konfiguracji, zapisuje ustawione parametry i otwiera główne okno programu. Aby uprościć proces konfiguracji programu, większość ustawień jest predefiniowanych, a kreator konfiguracji zawiera ustawienia tylko niezbędnych parametrów potrzebnych do spersonalizowania instalacji dla konkretnego podmiotu. Oczywiście możliwa jest późniejsza zmiana ustawień programu poprzez interfejs aplikacji. Można także zmienić parametry predefiniowane, które w pierwotnym procesie konfiguracji zostały pominięte. W etapie podmiot uzupełniamy pola edycyjne na formatce zgodnie z danymi naszego podmiotu. Dane te będą potrzebne do właściwego oznaczenia raportów wygenerowanych z ewidencji i dokumentacji. Po uzupełnieniu sprawdzeniu poprawności danych naciskamy myszką przycisk następny. Konfigurator przechodzi do drugiego etapu. Raporty. Tutaj w obszarze Formatowanie daty i czasu możemy zmieniać domyślne ustawienie formatu prezentacji daty i czasu na raportach. W obszarze szablony pól raportu zmieniać możemy domyślne opisy występujące na raportach, takie jak dane podmiotu format nazwy nagłówka i stopki raportu oraz oznaczenie zakresu czasowego. Wszystkie te opisy zawierają słowa kluczowe ujęte w nawiasy sześcienne klamry. Istotne jest, żeby nie wprowadzać zmian w obrębie samych słów kluczowych w nawiasach w klamrach, a jedynie w tekstach poza nimi. Jeżeli chcemy zmienić ustawienie na stronie z informacjami o podmiocie, naciskamy przycisk poprzedni. Jeżeli chcemy zakończyć działanie konfiguratora, naciskamy przycisk Zapisz. Po naciśnięciu przycisku Zapisz pojawi się pytanie, czy chcesz, żeby okno konfiguracji pojawiało się ponownie przy starcie aplikacji. Sugeruję, żeby na początku wybrać opcję Tak. Jeżeli uznamy, że konfiguracja już jest odpowiednia i odpowiada naszym preferencjom i program działa zgodnie z oczekiwaniem, to możemy wybrać opcję Nie. Pamiętaj, że wszystkie omówione opcje dostępne w oknie Hogarth Evidencik Podstawowa Konfiguracja są także dostępne z panelu Administracja Programu i w każdej chwili można je zmienić. W tym celu wybieramy w programie Hogarth Evidencik opcję Administracja System i kafelek Podstawowa Konfiguracja. Pojawi się okno konfiguratora, w którym widzimy opcje, jakie mieliśmy dostępne w kreatorze konfiguracji podzielone na te same grupy. Tu możemy dokonać korek naszej konfiguracji. Wyglądy formatek poszczególnych opcji są identyczne z omówionymi w szkoleniu, jedynie zawierające je okno nieco się różni. W tej części szkolenia nauczyliśmy się, jak zainstalować i wstępnie skonfigurować program eEvidencik do podstawowej pracy. Taką konfigurację możemy prosto wykonać za pomocą konfiguratora, ale istnieje także możliwość konfiguracji lub zmiany parametrów konfiguracyjnych za pomocą opcji Administracja w programie eEvidencik.